W wieku 261 lat zmarł Robert Edwin House, prezydent, prezes i wyłączny właściciel stripu Nowego Vegas, przemysłowiec i technolog. Założyciel, prezydent i prezes wielomiliardowej przedwojennej korporacji cybernetyczno-informatycznej Robco Industries. Pan House był powszechnie uważany za jedyną szansę ludzkości na długoterminowe przetrwanie, a jego odejście można uważać za wyrok śmierci dla całej naszej rasy. Na wieki zaginęły owoce jego poszukiwań dotyczących badań nad długowiecznością, których bogactwo, jak to zwykł mawiać, zapełniłoby kilka podręczników. Nie przesadzał, choć nie osiągnął swego celu, czyli faktycznej nieśmiertelności. Nie zapominajmy, że osiągnął wiek 261 lat, jak wielu osobom się to udaje. No dajcie spokój. Wraz z House'em odeszła nietuzinkowa osobowość, siła woli i zdolności przywódcze. Prawdopodobieństwo pojawienia się w naszej populacji równie uzdolnionej persony, która poprowadzi ludzkość ku równie świetlanej przyszłości, wynosi mniej niż 112 milionowych procenta, według pomiarów obiektywnych, zbyt złożonych, by wyłożyć je w niniejszym nekrologu. Osobowość i siła woli. House, urodzony 25 czerwca 2020 roku, został sierotą w wieku dziecięcym, gdy jego rodzice zginęli w niemożliwym do przewidzenia wypadku. Automatyczny żyroskop, błyskawica. Choć pozbawiono go spadku, House ukończył prestiżową Politechnikę Massachusetts i w dniu 22 urodzin założył firmę Robco Industries. W ciągu 5 lat stała się ona jedną z najbardziej dochodowych korporacji na Ziemi. Wizja. Już w 2065 roku House był pewien, że wkrótce nasza planeta zostanie zdewastowana przez wojnę nuklearną. Wielkim kosztem osobistym opracował technologie zabezpieczające integralność strukturalną miasta Las Vegas, jak nazywano je w tamtym czasie. W dniu Wielkiej Wojny miasto stało się celem ataku 77 głowic atomowych. Pan House pokonał je wszystkie. To się nazywa wizja. Przywództwo. Pan House oczywiście przeżył wojnę i w późniejszych latach opłacał usługi trzech rodzin, wynegocjował układ Nowego Vegas i odbudował Strip Vegas. Choć osiągnięcia te przyniosły natychmiastowe i liczne profity, była to tylko część wielkiego planu House'a, mającego na celu ponowne skierowanie ludzkości na tory postępu technologicznego. Po utracie tego planu rasa ludzka nie ma już żadnego celu, żadnej opoki. Sprawdzę to i skończę później. Ustawiłem automatyczne uaktualnianie wieku do momentu śmierci. Nekrolog porusza istotne kwestie, ale to oczywiście perły przed wieprze. Miejmy nadzieję, że ci niewdzięcznicy nigdy nie będą musieli tego czytać. Kto wie, ilu z nich w ogóle potrafi czytać.